Cześć! Mam tu paczkę od Tantis. Witaj na kanale Komiksomania. W paczce znalazły się takie oto komiksy. Green Lantern, czwarty tom. Ultrawojna, Grant Morrison rysuje, Liam Sharp. Yy, na odwrót. Liam Sharp <laughs> rysuje, Grant Morrison pisze. Pięknie wizualne, nie jest no masakra. Wspaniale to wygląda. O, taki klasyk jak sześćdziesiąte. Czy to jest Black Hand? Świetnie to wygląda, piękne rysunki. Nie wiem, jak ja, jakość Morrison do mnie nie trafia za bardzo w latarni, ale wizualnie to będzie cudo. Fajnie. To wygląda prawie pięć dych. Nie, oczywiście dużo mniej kosztowało. Na Tantisie była dobra promocja. Green Lantern tom trzynasty. Rządy Łotrów. Posiadam tom czternasty, ale nie kupiłem jeszcze trzynastego, więc trochę tak na odwrót. Cztery dychy. Ja chyba z dwadzieścia parę złotych zapłaciłem. Kupowałem przez Ceneo. Tam było trochę taniej niż normalnie, szukając po sklepie. No, wizualnie ładnie wygląda. Jakieś grafiki dodatkowe. Batman Death Metal. Już tutaj się sam rozpakował. Tom trzeci. Aha, to jest takie fajne. Podświet... Będzie widać takie matowo błyszczące. Fajne. Jeszcze nie zacząłem czytać. Czekam, aż uzbieram wszystko. Wizualnie jest ładnie. Pewnie tutaj niezwykłe rzeczy się wyrabiają w całym D C czasie, przestrzeni. O, ważne, że jest Lobo. To już dla mnie wystarczająco zachęta, żeby kupywać te komiksy. Różni rysownicy. Widziałem Grega Capullo przed chwilą. Nowy, nowy styl. I trochę grafik. Te grafiki są też fantastyczne. Robią robotę. O, Lobo. Taki bardziej pod klasykę podchodzi. Na pewno z któregoś tam klasycznych, starszych opowieści wzięli. Ale często się zdarza, że wykorzystują stare okładki, takie kanoniczne, po to, by narysować coś na nowo. I najważniejszy zakup to Spider-Man Kosmiczne Przygody. To już będzie czwarty epik, jaki mam w kolekcji.
Jeszcze taki wygląd. Lata osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Cena poszła do góry, praktycznie sto pięćdziesiąt złotych. No mnie kosztowało dziewięćdziesiąt parę. I na pewno zrobię wkrótce, jak nie zaraz, porównania z tym Semik, bo już tu widzę pierwszy, właściwie okładka głównego tomu tutaj, jak i tutaj już się powtarza, to jest właśnie to, co było w tym Semik. Na pewno zrobię jakieś porównanko. Tu widzę następny zeszyt z Magneto, Erik Larsen rysuje, tak. To jest na pewno po Team Semic. No tu Todd McFarlane już i Hulk. Szary też było w Semiku. No, Punisher. No, zrobię na pewno porównanie, bo widzę, że jest tu trochę tych semików. Jakiś szkicownik i zapowiedź Powrót Złowieszczej Szóstki, czyli znowu obowiązek do nabycia. I to by było na tyle.
Ok, na dzisiaj to wszystko. Wkrótce porównanie Spidermana z tym, co jest w Semiku, także zachęcam do zaglądania. Cześć!